No to oglądamy. Początek pokazał nam, że to będzie interesujące spotkanie.
Wolałby pan rozpocząć naszą rozmowę od pozytywów czy problemów w Miedzi?
Znaczy ani od tego, ani od tego.
Zbigniew Wodecki i Wojciech Młynarski skomponował utwór, bardzo ładny utwór, Lubię wracać tam, gdzie byłem. No właśnie, pan trener Probierz lubi wracać tam, gdzie był?
Nie słyszałem tej piosenki.
Bardzo dziękuję za wizytę, panie dyrektorze.
Bardzo dziękuję, dobranoc. Nie, nie dobranoc, mamy mecz. Bardzo dziękuję.
Kapitalna akcja wcześniej Kosztala i Pietrzaka.
Wisła robi show. Panie trenerze, dziękuję, powodzenia. Tak bym powiedział, nie klucze, a piłka będzie decydować.
No to oby tak Zagłębie strzelało jak pan. <laughs> Wszystkiego dobrego, panie redaktorze.
Spudłował, a w tym momencie mogło być trzy do zera. A skoro, a skoro Lech nie wykorzystał sytuacji... Zobaczmy.
Znokautowany Paweł Gil na kursie kolizyjnym znalazł się sędzia meczu.
No, trzeba czasami zaryzykować, jak się nie zaryzykuje, nie pije się kawioru.
Był pomysł i najważniejsze, że nie przestraszyliście się.
Właśnie, też mówicie. Tak, nie przestraszyliśmy się.
Skoro był szampon i ka- szampan. <laughs> I szampan niepotrzebny.
To mi nie jest potrzebny.
Twojej drużynie przydałoby się coś na uspokojenie. Szukałam w torebce, nic nie mam. Po prostu powiedz mi, czy mam rację, żeby się przydało.
Nie masz, zawsze miałaś.
Naprawdę pokazał Maciejowi Stolarczykowi, że pragnie grać w pierwszym składzie.
Nasz jeden taki większy błąd, gdzie popełniliśmy to właśnie w przeciągu chyba pięciu minut było tak, że były za duże luki.
W przeciągu to się można przeziębić.
To jest, jak powiedziałeś, osiemnasta bramka. No, mam na uwadze Walerię.
Lechia moich marzeń będzie jesienią, tylko moja Lechia. To rozumiem, że, że ta Lechia, która jest liderem, nie jest jeszcze Lechią pana marzeń.
Wie pan, gdyby, gdyby pan znał moje marzenia, to, to by się pan przestraszył, także spokojnie.
Chodzi o te boiskowe.
Druga połowa.
Mamy jeszcze puchar za dwa dni, to też jest ciężkie dla nas.
Brawo. I tak se tu, oj, chcą z nami, chcą z nami grać piłkarze Piasta.
Posłuchajmy, jeśli pozwolisz, wywiadu z gośćmi dla odmiany. Taras Romańczuk jest Bartkiem gościa.
Panie Adamie, wiele rzeczy trzeba w życiu mieć, ale jedno jest najważniejsze – szczęście.
No tak, jak to się mówi, na Titaniku mieli zdrowie, mieli pieniądze, nie mieli szczęścia.
Humory, rozumiem, w szatni są koszmarne, głowy między kolanami, jak to się mówi, czy też są jakieś powody do optymizmu?
No na pewno nie mamy głowy między kolanami. Myślę, że mogę tak troszkę brzydko powiedzieć, że wszyscy mamy tam co innego.
Ojej, koledzy pytają z wozu, czy pan, panie Zbyszku, ma dzisiaj imieniny. Ma pan imieniny. Oby bez kontuzji i bez kartek.
Podobno pan ucierpiał, tak, dzisiaj?
Nie wiem, co się stało, ale coś złego stało się z moją łydką. Nie wiem, czy ktoś w ferworze walki wszedł mi wślizgiem w tą łydkę, czy po prostu jest to naderwanie, ale bardziej... No ale będę wiedział, bo warowcy to sprawdzają, co się wydarzyło.
Arbiter czeka na decyzję arbitrów na worze V A R.
Sędzia ma do pomocy auto z telewizorkiem, można sobie zerknąć.
Spokojnie, jeszcze mamy czas.
Wisła zagrała fantastyczny mecz w Poznaniu i zasłużenie zwyciężyła pięć do dwóch.
I na koniec mała scenka rodzajowa. Przed dzisiejszym spotkaniem podchodzi do pana Maciej Sadlok i mówi: panie trenerze, ja w dalszym ciągu chcę, chcę strzelać karne. Co trener na to?
Że ja też, ja też chciałbym strzelać. <laughs>